Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Klasyka Nazywam się Karolina Ziętek I mamy już początek nowego miesiąca Czyli giełda staroci w Szombierkach Każdy piątek i sobotę Pierwszy piątek i pierwszą sobotę miesiąca Zawsze zapominam tego dodawać Jest tutaj giełda staroci Bardzo duża na Śląsku, chyba jeden z największych w Polsce. No i dzisiaj się na nią wybieram na zakupy. Jeżeli brzmi dziwnie, to przez to, że jestem lekko przeziębiona, więc mam nadzieję, że nie stracę głosu. Ale mimo wszystko się wybieram, czuję się dobrze. A potrzebuję sporo rzeczy jeszcze zakupić. Jeżeli czekacie na film remontowy, to bez obaw on będzie. On będzie. Sądzę, że następny film to będzie właśnie film z remontu. Um, o ile mnie nie rozłoży, ale nie przejechało, bo idę gadam do aparatu, a wiecie, życie toczy się dalej, nie? A wracając do tematu, tak będzie. A dzisiaj będę szukać właśnie rzeczy potrzebnych do remontu właśnie. Jeszcze kilka rzeczy muszę kupić um, i giełda staroci to jest świetne właśnie miejsce żeby poszukać takich designerskich, fajnych, wyjątkowych rzeczy do urządzenia swoich wnętrz, mogą to być meble, jakieś dodatki, lampy wszystko tutaj znajdziemy, ale nigdy nie wiadomo co dokładnie, więc to jest ekscytujące wybieram się zawsze na taką giełdę staroci jakbym szła na grzyby z taką samą ekscytacją cieszę się tego bardzo um, czuć, że już jest wiosna chciałam powiedzieć jesień jesień. jest zimno ale słoneczko wychodzi, jest też wcześnie rano, się wybrałam na giełdę żeby jednak być pierwsza, kupić na lepsze rzeczy ale czy mi się uda? zobaczymy, oby tak, pokażę wam oczywiście co tu można kupić, ja przyjechałam sobie tramwajem, więc zaczynam od tyłu tak jakby giełdy przy Parkingu, możecie sobie tutaj wjechać na parking strzeżony, albo pojechać na taki duży ośrodek sportowy i tam prawdopodobnie staniecie, zaparkujecie za darmo, jeżeli znajdziecie miejsce. Dobra, to ja przechodzę na drugą stronę i szukam skarbów. Widać, że jest bardzo dużo wystawców dzisiaj, więc cieszę się z tego bardzo, ale ja ruszam na kartony, póki jeszcze jest pogoda względna jest początek dnia, bo wiem, że dużo czasu tam spędzę, więc omijam. Serio biegnę, normalnie biegnę mijam wszystko Wszystko kusi i woła Ja biegnę, bo widzę, że tam jest sporo ludzi Ale zdążymy Tanie, nie? Dam radę tu są przeróżne rzeczy, na przykład zobaczcie kamisa współczesne i bardzo stare Muszę tutaj trzeba mieć po prostu dużo cierpliwości o Rodzinny album. Teraz co znalazłam taką starą pacynkę. Wkładacie tu ręce, szaref. Fajne są takie znaleziska, jakieś stare zabawki. Macie te mi się dalej tutaj czekają na nowych właścicieli, tak tylko mówię. You left me stranded, Będę szukać skarbów, całe stanowisko z osiężnymi rzeczami, z miedzianymi, może coś tutaj uda mi się wykopać. Takie malutkie skrzypaczki fajna dekoracja ale jest ładna tu są piękne rzeczy do wnętrz, zobaczcie te obudowy kominków bajka, a żałuję, że nie mam kominka piękne o miśnie, o jacie to będzie drogie to nie są tanie rzeczy jaka ciekawostka. Krozek. Jeszcze jedne kartony zarazą, więc może akurat. No i to by było na tyle. Jakoś dzisiaj bez szału, ale może jeszcze jutro się wybiera, chociaż nie wiem, bo trochę czuję, że mnie rozkłada i chyba potrzebuję jakiegoś dnia wolnego w domu, więc jeszcze zobaczę, ale w domu Wam pokażę, co kupiłam, bo kupiłam naprawdę ładne rzeczy. Tylko, że nie kupiłam tego, na co miałam nadzieję. Że uda mi się kupić. Ten mały rozczarowanie, ale nie zawsze się udaje. Wróciłam do domu i po konkretnej drzemce i pokażę Wam moje zakupy, gdyż zdecydowałam, że jutro jednak na Giełdę nie pojadę. Chyba potrzebuję takiego dnia w domu, żeby się wygrzać. Um, no i będę gotowa do działania. I już kolejny film to prawdopodobnie będzie remontowy jeżeli się nie pojawi to znaczy, że mnie rozłożyło ale mam nadzieję, że będzie dobrze a teraz Wam pokażę moje zakupy bo jestem z nich bardzo zadowolona jakoś nie są takie super wyjątkowe ale są to dobre łowy to wszystko znalazłam w tym jednym miejscu, w tych właśnie kartonach i zacznę od kosmetyku czy od wazeliny jeszcze jest pełna ale opakowanie jest ładne nie jest jakiś super, super stary, ale mimo wszystko jeszcze ładny kolor, więc kupiłam. No i teraz już lecimy z flakonikami. To był pierwszy, który znalazłam. I są Nie chcę ostrości łapać. O, mamy ostrość. Tak się prezentuje też. Nie jest jakoś super, super stary, ale ma jednak tutaj tłoczenie na buteleczce. Więc kupiłam. Takie miniaturki są po prostu urocze. Jeszcze zobaczcie to tłoczenie tutaj na górze. Tak, wiem, że moje odrosty są okrutne na paznokciach, no ale to jest dowód na to, że codziennie jednak pracuję przy remoncie i nie mam nawet czasu pójść na paznokcie. Słuchajcie, to są jaja. Następna miniaturka. Eee, to kupiłam z racji tego, że tutaj mamy napis Helmet. Proszę bardzo. Jeszcze nie wąchałam, bo dzisiaj, wiecie, mój katar to to za bardzo mi na to nie pozwala, żeby ocenić, czy wszystko jest w porządku i czy jeszcze pachnie na przykład, ale myślę, że to jest jakiś um, pomysł na, na kolejne filmy. Tutaj mam coś takiego, jest bardziej perfumetka, tak mi się wydaje. Francja, piękne kobaltowe opakowanie. Jest prześliczne, więc będę szukać informacji na temat tego. No i coś co już znacie z moich filmów: kręciłam Wam taki odcinek świąteczny, specjalny na święta, właśnie jak firmy kosmetyczne, jakie kosmetyki wypuszczały, właśnie w ciekawych opakowaniach czy jakieś zestawy, właśnie takie starsze. I podobny flakonik właśnie mam, to jest Avon. Avon prawdopodobnie lata jakieś 70, 80 więc kupiłam kolejny ale ten jest bardzo fajny patrzcie jaki aniołek no śliczny a tutaj jest całe poklejone muszę go umyć Avon, no i śmierci, naprawdę ten zapach śmierci tutaj się powylewał i po prostu no nie jest to super przyjemny zapach, czuję go nawet przy tym katarze ale flakonik jest cudowny Muszę sprawdzić, jakie to są lata dokładnie, bo mogę się tylko domyślać. Po tłoczeniu to może nawet lata 60., bo będę chciała w mojej szkole zrobić na święta jakąś, może, wystawkę tych starych kosmetyków, ale właśnie świątecznych też, żeby, żebyście mogli zobaczyć. No i ostatni już rary tasik to jest flakonik Burżua. De Paris. To jest chyba kolekcja, która została wypuszczona na podstawie filmu, tak mi się wydaje. I mam taką miniaturkę, którą dostałam od jednej mojej widzki, więc teraz mam też duży flakonik. Zobaczcie, no to co Wam pokazuję, w większości starych flakoników to jednak macie tłoczenie w szkle. To szkło jest w tym momencie stare, tak? Mamy kobaltowe... Jest fajne tłoczenie. Na większości nowych jest naklejka, tu już mamy nowsze. Jest naklejka, a teraz zazwyczaj tych najnowszych mamy taką przeźroczystą naklejkę z wszystkimi danymi, napisami, numerami. A wcześniejsze stare flakoniki to będą jakieś lata 50. Mamy właśnie tutaj tłoczenie w szkle. Więc tak się prezentują moje zakupy? Um, jakieś cztery dyszki zapłaciłam za to, więc niewiele. Oczywiście jest to proces męczący, więc A w sumie zaraz Wam wyjaśnię, o co chodzi. Tak Wam będę tłumaczył z tym czerwonym nosem i dziwnym głosem, ale um, stwierdziłam, że temat jest fajny. A dzisiaj tak jakoś mniej nagrywałam na tym targu. No, bo ogólnie no, samo poczucie nie jest najlepsze. O co chodzi z tymi starociami kartonami, bo miałam kilka razy takie komentarze, że jeżeli wiedziałam, że coś jest wartościowe i coś jest starsze, to powinnam zapłacić po prostu więcej niż żąda sprzedający. Słuchajcie, no ja handlowałam z rodzicami wiele, wiele, wiele lat i wiem, na czym handel polega. Różnie jest z tym, jak zdobywa się te rzeczy. Na sprzedaż. Zazwyczaj kupcy e, i ci, ci po prostu sprzedający, którzy handlują tymi starociami, to oni je skupują od ludzi, którzy chcą je sprzedać. Bo na przykład umiera ktoś starszy e, i ktoś sobie bierze kilka rzeczy na pamiątkę, które chce sobie zostawić, a resztę rzeczy i tak się musi pozbyć, więc coś na tym chce zarobić. Więc wiadomo, że kupuje się to taniej, żeby później sprzedać. Taki Sprzedający, małe koszty, takie jak um, chociażby opłacenie miejsca, na którym handluję. A co do tych kartonów, bo te komentarze się pojawiły na przykład, um, kiedy Wam pokazywałam ten um, taki malutki portfelik od hrabiny i tak dalej, że skoro to jest takie kosztowne, no to powinnam zapłacić więcej. Um, to jest zawsze. Korzyść dla dwóch stron w tym momencie. Zobaczcie, większość sprzedawców już ma ten towar wybrany, ładnie poukładany, wyselekcjonowany i wtedy kupujemy go drożej. Natomiast te kartony to jest zazwyczaj sytuacja, że są to firmy, które czyszczą domy gdzieś za granicą. Są firmy. Które można zatrudnić w momencie, kiedy chcemy opróżnić dom całkowicie albo właśnie ktoś umiera. I nie chcemy się tym zajmować sami, po prostu płacimy komuś, żeby wszystko z tego domu zabrał, wyczyścił, przygotował na sprzedaż, lub po prostu zabrał te rzeczy, żeby ktoś mógł sobie taki dom lub mieszkanie sprzedać. I zazwyczaj właśnie stąd są te rzeczy, więc firma już zarabia na po prostu swojej usłudze czyszczenia takich domów i bardzo często jedzie na taki jakiś plitarg. Czasem za granicę niektórzy właśnie sprowadzają to do Polski i wystawiają. Tylko, że zobaczcie jak to wygląda. Trzeba tam się nieźle naszukać, niektóre rzeczy są potłuczone i tak dalej. Dlatego jak już się tam grzebie, to można kupić taniej. I znowu coś tam jednak ta osoba zarabia, tak? Na tym, pomimo tego, że już zarobiła na samej usłudze czyszczenia domu. Um, a ja sobie coś... Znalezą dla siebie ja i wszyscy inni kupujący. Tak samo lumpeksy. Eee, są gdzieś skupowane duże worki używanej odzieży. Jest to sprzedawane w lumpeksach na wagę. Gdzie można to kupić tani? Ale ktoś wyszukuje perełki, pierze je, dba, zawiesza metki, ma swój sklep, czy sprzedaje na Vinted, czy gdzie indziej. Już wyse wyselekcjonowaną taką odzież używaną Więc możemy to kupić łatwiej, przystępniej Nie musimy się tak napocić, namęczyć, naszukać Mamy już to, czego chcemy od razu Pomimo tego, że jest to odzież, odzież używana Więc znowu płacimy więcej za jakąś tam wygodę A Najprostsze chyba porównanie jest takie, że mm, Grzyby, ja wszystko w ogóle do tych grzybów porównuję tak samo szukanie w i tak dalej. Sprzedawcy, tacy wiecie, co handlują przy ulicy grzybami, właśnie jakimś koszykiem czy jagodami. No i można kupić takie sobie grzybki przy ulicy. No i dlaczego w ogóle ktoś śmieje sprzedawać i zarabiać na tym sporo? Skoro ma je za darmo z lasu, nie? No ale ktoś jednak się na tym zna. Ktoś poświęci mnóstwo czasu, żeby je zebrać, a ktoś, kto nie ma czasu, jedzie samochodem albo się nie zna na grzybach, lub boi się chodzić po lesie, może sobie je kupić. Więc płaci za czyś poświęcony czas, że ktoś je zebrał dla niego. No jest to chyba dosyć logiczne i tak na tym polega. A również handel, właśnie chociażby w tych kartonach. Dlatego tam można kupić coś o wiele, wiele taniej, bo trzeba włożyć mnóstwo wysiłku, żeby w ogóle coś tam wyszukać, bo nie robią tego ci sprzedawcy. Oni tego nie szukają, nie przeglądają, oni to tak rzucają i po prostu trzeba to tam sobie wszystko przegrzebać, żeby znaleźć coś dla siebie i tak jeszcze na tym zarobią. Więc Dobrze, super. Oni zarabiają. Ja się cieszę, że coś mam. Um, czasem uda się znaleźć super perełkę, a czasem nic. I ja tak lubię. Tak samo uwielbiam chodzić po lumpeksach, bo nie lubię gotowych rozwiązań. Cieszy mnie to, że znajdę coś super za groszę. No, więc na tym to polega. Wiem, że to są oczywistości, ale nie dla wszystkich. A często też pytacie, a skąd ci ludzie mają w ogóle te starocie, ci sprzedawcy. No właśnie, najczęściej tak to wygląda. Można dawać ogłoszenia gdzieś w internecie, czy po prostu rozgłaszać wśród ludzi, że się skupuje takie starocie i wtedy właśnie ktoś dzwoni, chce coś sprzedać, jest to zakupione, zawsze jest to zakupione za jakąś kwotę, gdzie. Sprzedawca wie, że trochę na tym zarobi, no nie kupi czegoś w 100% po tej kwocie, bo Niekoniecznie jest kolekcjonerem, chcę po prostu kupić coś, co później sprzeda, więc zysk jakiś musi być. I na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, co z tych moich zakupów Wam się najbardziej spodobało. Czy może wybraliście się na jakąś giełdę, bo ostatnio coraz częściej mi piszecie o tym, że Was skusiłam, że pójdziecie chociaż sobie poglądać, a może akurat coś Wam wpadnie w oko, więc dajcie znać. A ja mam nadzieję, że to przyszło jakieś kiełdy staroci w innych miastach, które planuję odwiedzić, no to wszystko wypali, będzie super pogoda i nakręcę Wam dobry materiał, bo będę przede wszystkim zdrowa i będę miała na to siły, więc trzymajcie za to kciuki, a my się widzimy już niedługo w kolejnym filmie, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to bardzo Was o to proszę, dajcie po sobie jakiś znak, jakiś lajk, like, jakiś komentarz, chociaż serduszko miłe słowo. Um, bo chcę się tutaj rozwijać dla Was, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli zostaniecie ze mną na stałe, subskrybując ten kanał. To do zobaczenia. <ścoughs> Cześć.